Siemanko, opowiem wam dzisiaj o najlepszym indywidualnym sezonie w historii piłki nożnej. Dowiecie się między innymi jaka była reakcja piłkarzy Chelsea na kartkę z liczbą goli Messiego przed półfinałem, czy o tej niesamowitej rywalizacji Argentyńczyka z Cristiano Ronaldo. O co chodzi z tym Bale'em z miniaturki i kosmitami? Wszystkiego dowiecie się w dalszej części odcinka. Pod filmem na temat początków lewego w Borussii pisaliście, że chętnie zobaczycie więcej takich historii z przeszłości, także zostawcie kciuki oraz suby i zapraszam do oglądania. Gdybym zadał pytanie, jaki był najlepszy sezon Messiego w Barcelonie, wielu kibiców Blaugrany wymieniłoby pewnie te dwa sezony, w których ich zespół sięgał po potrójną koronę. My skupimy się dzisiaj jednak na najlepszym indywidualnym sezonie w historii piłki nożnej. Jako zdobywca Mistrzostwa Hiszpanii sezon dwa tysiące jedenaście dwanaście Barcelona rozpoczęła od starcia z Realem Madryt o Superpuchar Hiszpanii. Duma Katalonii pokonała królewskich pięć do czterech w dwumeczu i co ciekawe, Leo miał bezpośredni udział przy wszystkich pięciu golach swojego zespołu. Zdobył trzy bramki i dwukrotnie asystował przy golach kolegów. Następnie jako zwycięzca Ligi Mistrzów z poprzedniego sezonu Barca przystąpiła do walki o Superpuchar Europy z F C Porto. Blaugrana pokonała Portugalczyków dwa do zera i tak samo jak w pojedynku z Realem, Messi znowu miał udział przy wszystkich bramkach. Tak fantastyczny start Messiego był jednak dopiero początkiem drogi do tych wszystkich niesamowitych rekordów. Pierwszym i z pewnością najważniejszym jest rekord zdobytych bramek we wszystkich rozgrywkach podczas jednego sezonu. Liczby, które teraz podam, mogą być szokujące, zwłaszcza dla młodszej części widowni, która słabo pamięta tamte czasy. Otóż biorąc pod uwagę wszystkie rozgrywki klubowe, Messi zdobył aż siedemdziesiąt trzy bramki dla Barcelony. Argentyńczyk pobił tym samym wieloletni rekord Gerda Müllera, który w sezonie siedem dwa siedem trzy zdobył dla Bayernu sześćdziesiąt siedem goli. Liczby Messiego wyglądają jeszcze bardziej imponująco, jeżeli do tych siedemdziesięciu trzech bramek dodamy jeszcze trzydzieści trzy asysty.
O kurwa!
Właśnie taka była moja reakcja, gdy przypomniałem sobie te statystyki. Niewiarygodne. Udział przy stu sześciu golach dla Barsy w zaledwie sześćdziesięciu rozegranych meczach. Przecież to się nie mieści w głowie. Kolejny rekord to liczba zdobytych bramek w jednym sezonie ligowym. Aż pięćdziesiąt z tych siedemdziesięciu trzech bramek Messi zdobył w samej La Lidze. Pobił tym samym poprzedni najlepszy wynik należący do Cristiano Ronaldo, który poprzedni sezon zakończył z czterdziestoma trafieniami na hiszpańskich boiskach. Pewnie myślicie, że rozgrywając tak fenomenalny sezon, Messi odjechał wszystkim i nie miał żadnego problemu na przykład ze zdobyciem korony dla najlepszego snajpera ligi. No nie do końca, ponieważ był taki pan, który zdecydowanie dotrzymywał mu kroku, a w zasadzie to nawet Messi musiał go później gonić. Podczas gdy po dwudziestu dwóch kolejkach gwiazda Barsy miała na koncie dwadzieścia dwa gole, liderem był Ronaldo z liczbą dwudziestu siedmiu ligowych trafień. Końcówka sezonu w wykonaniu Argentyńczyka była jednak piorunująca. W szesnastu ostatnich meczach zdobył dziewięć goli więcej od Portugalczyka i ostatecznie wyprzedził go o cztery bramki. Musicie przyznać, że ich rywalizacja w tamtym okresie była naprawdę kosmiczna, zostawiali wszystkich daleko w tyle. Ja wiem, że to odcinek o Messim, ale po prostu nie można wspominać tamtych czasów z pominięciem Cristiano.
Może i Ronaldo nigdy nie zbliżył się do tych siedemdziesięciu trzech goli w jednym sezonie we wszystkich rozgrywkach, ale był naprawdę bardzo blisko rekordowego sezonu Messiego w La Lidze. Kampanię dwa tysiące czternaście piętnaście zakończył z równie niewyobrażalną liczbą czterdziestu ośmiu goli w lidze. Mourinho powiedział kiedyś, że gdyby Messi i Ronaldo urodzili się w różnych erach, każdy z nich zdobyłby po dziesięć złotych piłek. Pewnie ma rację, ale wtedy ominęłaby nas najwspanialsza rywalizacja w historii futbolu. Aż trudno w to uwierzyć, że mimo tak niesamowitego sezonu Messiego Barca nie obroniła krajowego tytułu. Trzyletnią dominację Blaugrany w lidze przerwał w tamtym sezonie Real Madryt Jose Mourinho. Jeżeli do tych pięćdziesięciu goli Messiego dodamy także dziewiętnaście ligowych asyst, otrzymamy zawrotną liczbę sześćdziesięciu dziewięciu punktów w klasyfikacji kanadyjskiej. Bezpośredni udział przy sześćdziesięciu dziewięciu golach robi jeszcze większe wrażenie, jeżeli zwrócimy uwagę na to, że żaden zespół oprócz Realu nie dobił wtedy nawet do granicy sześćdziesięciu bramek w lidze. Zresztą dominacja tych dwóch drużyn była w tamtym okresie ogromna. Zerknijcie sobie na tabelę z tamtego sezonu. Real miał prawie czterdzieści punktów przewagi nad trzecią Walencją. Mimo tego, że Barcelona nie wygrała także Ligi Mistrzów, nie przeszkodziło to Messiemu w ustanowieniu kolejnych rekordów. Po zdobyciu czternastu goli w Champions League Argentyńczyk został najskuteczniejszym piłkarzem w pojedynczym sezonie tych rozgrywek. Ten rekord został akurat pobity przez Ronaldo już dwa lata później. Do tej pory nikt nie przebił siedemnastu goli Portugalczyka z sezonu dwa tysiące trzynaście czternaście. Najbliżej był Robert Lewandowski, który w poprzedniej kampanii Champions League uzbierał piętnaście bramek. No dobra, skoro te czternaście goli Messiego przebił później Ronaldo, to o jaki rekord chodzi z tej Ligi Mistrzów? Otóż Messi przeszedł do historii w trakcie spotkania jednej ósmej z Bayerem Leverkusen. W rewanżowym meczu na Camp Nou Duma Katalonii pokonała niemiecki zespół siedem do jednego i aż pięć z tych siedmiu bramek zdobył właśnie Leo Messi. Jedynym piłkarzem, który później powtórzył wyczyn Messiego, był Luiz Adriano z Szachtara Donieck, który trzy lata później zapakował piąteczkę w grupowym meczu z Bate. Kontynuując historię z tamtego sezonu, Barca pokonała Bayer aż dziesięć dwa w dwumeczu, później w ćwierćfinale odprawili Milan, zwyciężając trzy do jednego i zatrzymali się dopiero na półfinałowym starciu z Chelsea. Był to jeden z najbardziej dramatycznych dwumeczów Champions League. Mimo tego, że Barcelona miała ogromną przewagę w obu spotkaniach, rywalizacja zakończyła się wynikiem trzy do dwóch dla The Blues. Były to czasy Guardioli, a więc i czasy, w których Barcelona była znana ze swojej tiki-taki. Wymienili w tamtym dwumeczu tysiąc osiemset trzy podania, mieli średnie posiadanie piłki na poziomie siedemdziesięciu trzech procent i oddali czterdzieści sześć uderzeń w stronę bramki Petra Czecha. W kluczowym momencie Messi nie wykorzystał jednak karnego, a do tego w samej końcówce dobił ich jeszcze Fernando Torres. Swoją drogą zobaczcie, jakim dziwnym ustawieniem Guardiola starał się zaskoczyć Chelsea. Bez bocznych obrońców, po prostu nastawienie na dominację środka pola i posiadanie piłki.
Co do Chelsea, w finale pokonali Bayern po karnych i zdobyli swoją pierwszą i w zasadzie jedyną Ligę Mistrzów w historii klubu. Świetnie pasują tutaj słowa Mourinho, który powiedział kiedyś, że piłkarze nie zdobywają trofeów, trofea zdobywają drużyny. Nawet mimo tak niesamowitego, rekordowego sezonu Messiego, Barca nie była w stanie zdobyć żadnego z dwóch najważniejszych trofeów. Na pocieszenie został im tylko Superpuchar Europy, Superpuchar Hiszpanii i klubowe Mistrzostwo Świata. Pamiętam, że trenował nas wówczas Roberto Di Matteo. Obok nazwiska najgroźniejszego napastnika drużyny przeciwnej podawał liczbę bramek, jaką zdobył do tej pory. Na przykład Van Persie piętnaście, Rooney dwadzieścia dwa i tak dalej. Pewnego dnia musieliśmy się mierzyć z Barceloną i na tablicy przy nazwisku Messiego było napisane sześćdziesiąt trzy gole. Śmialiśmy się, bo co niby mieliśmy robić. Ja zrobiłem telefonem zdjęcie liczby bramek zdobytych przez Messiego, ponieważ to było nierealne. On ostatecznie zdobył w tamtym roku kalendarzowym dziewięćdziesiąt jeden goli. W naszym filmie pojawiła się kolejna liczba, dziewięćdziesiąt jeden. Jak zapewne się domyślacie, chodzi o kolejny rekord Leo Messiego. Argentyńczyk kontynuował swoje popisy przez cały rok kalendarzowy i zakończył go z liczbą dziewięćdziesięciu jeden goli we wszystkich rozgrywkach dla Barcy i reprezentacji. Znowu zepchnął z tronu Gerda Müllera, który w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku trafiał do siatki rywali osiemdziesiąt pięć razy. Tak niesamowity rok w wykonaniu Messiego skończył się oczywiście czwartą z rzędu złotą piłką. Musicie przyznać, że ten sezon w wykonaniu Messiego naprawdę był kosmiczny. Patrząc na jego liczby i osiągnięcia, czasami nie dziwię się, że ludzie nazywają go kosmitą. Na przykład po przenosinach do Barcy Pjanic powiedział, że to będzie niezwykłe uczucie dzielić szatnię z kosmitą. Di Maria, który przecież w przeszłości był zawodnikiem Realu, mówił, że to piłkarz z innej planety, po prostu kosmita. Z kolei w przewidywaniach na rok dwa tysiące dwudziesty Cantona powiedział, że może w końcu wyjdzie na jaw, że Messi jest kosmitą i że to niemożliwe, że człowiek może tak dobrze grać w piłkę. W to, że Messi może być kosmitą, na pewno uwierzyłby Gareth Bale. Podejrzewam, że będziecie zaskoczeni, bo kto by się spodziewał, że Gareth widział U F O. Wiem, że U F O to prawdopodobnie sekretny temat światowych rządów, ale tak naprawdę ja je raz widziałem. Po wypowiedzi Bale'a od razu pojawiły się komentarze, że widział przecież kosmitę, jak siedział w szatni Realu i patrzył na szafkę z numerem siedem, albo jak przyjeżdżał na Camp Nou i wychodził naprzeciw Messiego. Ty, a może to właśnie kosmici przylecieli i zabrali jego formę? Czy są kosmici? To kanał o piłce i nie będziemy się nad tym zastanawiać, ale w to, że akurat Gareth ich widział, to jakoś nie uwierzę. Za dużo golfa chyba. Jak myślicie, czy kiedykolwiek pojawi się piłkarz, który będzie w stanie przebić te dokonania? Mbappe jest świetny, nie mam co do tego wątpliwości, ale jakoś nie widzę Kyliana zdobywającego dziewięćdziesiąt goli w jednym roku kalendarzowym. To musiałby być ktoś całkiem nowy. Kto wie, może w przyszłości pojawi się taka gwiazda. Jeżeli obejrzałeś filmik do końca, zostaw łapkę w górę. Wszystkie osoby, które interesują się futbolem, zachęcam również do subskrypcji kanału. Trzymajcie się, do usłyszenia, piąteczka.